Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mój styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w Radzka Kosmetycznie. Po pięciu miesiącach od ostatniego uaktualnienia kolejne nadchodzi, chciałoby się rzec wreszcie. Ale wiecie, jak to jest ze mną. Ja nie robię filmów o kosmetykach na ogół, chociaż czasem się zdarzą, ale kilka razy do roku robię duże filmy kosmetyczne i właśnie dzisiaj nadchodzi uaktualnienie. I w uaktualnieniu pokazuję te kosmetyki, które dochodzą do moich głównych kosmetyków, które pokazałam w czerwcu ubiegłego roku. Później w listopadzie, o ile mnie pamięć nie myli, było uaktualnienie. Kto nie widział, klikajcie. A teraz przez ostatnie pięć miesięcy, no już siłą rzeczy mi się parę rzeczy wyczerpało, trochę kolorówki mi się też pokończyło, już takich sprzed roku rzeczy, bo wiecie, że ja kosmetyków używam względnie mało, używam mniej więcej tyle, ile potrzebuję. Um, I często wracam do tych samych, również do ostatniego uaktualnienia do listopada. Już w międzyczasie kupiłam te same opakowania niektórych kosmetyków, jak na przykład puder z Maka, który w międzyczasie też mi się już blot wyczerpał, Evre tonik do twarzy, taki spsikiwany, który pokazywałam ostatnio, też kupiłam nowy. No tych kosmetyków takich nie będę pokazywać, które po prostu kupiłam te same, a ja jestem po prostu niereformowalna pod tym względem. Jak coś mi się spodoba, to nie chcę nic nowego, wracam do tego samego kosmetyku. Notabene mam takie, które używam dziesięć lat i w czerwcu je pewnie jak co roku w Radzka Kosmetycznie w całości pokażę znowu. No ale teraz szybko uaktualnienie. Lista kosmetyków będzie w opisie na dole, również linki tam wszystkie wrzucę, bo często mnie pytacie nie tylko co to jest za kosmetyk, ale gdzie też można go kupić, także wszystko będzie na dole, w razie W zaglądajcie. No i zaczynamy. Siłą rzeczy przez ostatnie pięć miesięcy były też w ogóle takie kosmetyki, które zużyłam i których już nie mam, ale do tego też za chwilę dojdę. Ale e, siłą rzeczy skończyły mi się kosmetyki pod prysznic, z L'Occitane mi się żele skończyły i tak dalej. E, I postawiłam na dwa. Jeden to jest Dove. Często mi piszecie, kiedy mówię o tym, że mam bardzo wrażliwą skórę i nie mogę większości takich zwykłych żeli używać, to pisałyście mi: Radzka, wypróbuj Dove. A ja Dove próbowałam, miałam jakieś dziesięć lat temu, dwanaście, totalnie nie pamiętam, jak to tam było z tym żelem. Więc kupiłam sobie po prostu taki zwykły żel Dove i powiem Wam, że nie swędzi mnie po nim skóra. I jak za tę cenę, wydaje mi się, że to jest kosmetyk, który naprawdę skórę nawilża. Bo ja innych kosmetyków takich zwykłych em, pod prysznic nie mogę, bo ja się dwa razy nimi umyję i jest koniec, mnie wszystko swędzi. A tutaj ten kosmetyk naprawdę chyba tę skórę nawilża. Także polecam Wam, jeżeli macie taki problem, spróbujcie, bo to jest kosmetyk, który jest w bardzo dobrej cenie. Drugi kosmetyk, również, który również świetnie nawilża, to jest polska marka Vianek, żel pod prysznic z ekstraktem z szałwi, orzeźwiający, energetyzujący, bardzo orzeźwiający zapach, polska marka. Ja go kupiłam na targach Wrocław Fashion Meeting jakieś dwa tygodnie temu około. Oni się tam po prostu wystawiali, nic modowego nie kupiłam, ale kupiłam sobie żel. I strasznie mi się spodobały opakowania, bo oni mają opakowania takie trochę folkowe, w zależności od zapachu. No ja mówię pani, że ja wezmę ten żel, ale musi mi pani, mnie pani zapewnić, że on nadaje się do wrażliwej skóry, która się bardzo łatwo po zwykłych kosmetykach wysusza. No i pani mnie zapewniła, że tak, że będzie wszystko dobrze, że nic mnie nie będzie swędziało i tak dalej. Ja mówię, dobra, dobra, zobaczymy. Polska marka kupię i powiem wam, że poza tym, że pachnie rewelacyjnie, to faktycznie nie wysusza. Jest bardzo, bardzo dobry. Także naprawdę polska fajna marka się zapowiada. Był on chyba z dwa albo trzy razy droższy od tego żelu Dove, no to muszę przyznać, ale działa świetnie, także ja jestem tutaj w żele uzbrojona na kolejne dwa trzy miesiące spokojnie. Jeżeli chodzi o um, oczyszczanie twarzy z makijażu, um, to mam dwie, dwie rzeczy. Pierwsze to jest Angels on Bare Skin, czyli Lush, to jest jedno z moich ulubionych mazideł. Pokazywałam je w Radzka Kosmetycznie chyba trzy lata temu, potem z rok go nie używałam i wróciłam do niego... Kiedy ja do niego wróciłam? W grudniu zeszłego roku, jak byłam pierwszy raz w Londynie. Od dłuższego czasu. Nie pierwszy raz w ogóle, ale drugi raz w tamtym roku właściwie. E, wzięłam je sobie, szybko mi się skończyło, bo je uwielbiam. O, jak ono pachnie, to jest takie prawdziwe błoto. Ale ono ma lawendę, ono mm, oczyszcza moją skórę, ale ją też tak uspokaja i nawilża. I zauważyłam, że moja skóra strasznie dobrze na to reaguje. No i teraz przyjaciółka mi kilka dni temu właśnie z Wielkiej Brytanii przywiozła takie małe kolejne opakowanie. Ja zawsze je biorę w takich małych opakowaniach, bo one są też w większych. Świetna sprawa dla mnie, ale to jest też coś, słuchajcie, co pierwszy raz ja to Angels on Bare Skin miałam z sześć lat temu, jeszcze Radzki nie prowadziłam, kiedy ja pierwszy raz tego używałam. No i systematycznie do tego po jakimś czasie wracam. Druga rzecz do oczyszczania to jest Clinique Take the Day Off. Dużo bardzo dobrych opinii na temat tego kosmetyku słyszałam i to jest taki, ktoś fajnie porównał, że to jest smalec. <laughs> Taki faktycznie smalec, już dziurę wydubałam, bo tutaj wszystkie kosmetyki, które pokazuję, nie są nowe, tylko takie, które używam i które mi się sprawdziły oczywiście. W każdym razie faktycznie on działa rewelacyjnie. Jak go e, kupiłam, to stwierdziłam, że dobrze, że zrobiłam, dobrze, że posłuchałam dziewczyn, że jest rewelacyjny i bardzo dobrze sobie radzi nawet z wodoodpornymi kosmetykami. Ja wprawdzie staram się wodoodpornych kosmetyków nie używać, bo ich nie lubię, bo nie lubię tak potem zeskrobywać ze swojej twarzy czegoś strasznie, strasznie. Zresztą mm, ja i tak strasznie dużo tych kosmetyków nie używam, ale to tam już pominę. E, to jest to bardzo dobry, bardzo dobra rzecz do zmywania e, makijażu. Teraz tak, jeżeli chodzi o pielęgnację, no to e, jak już jestem przy Clinique'u, to będę przy Clinique'u. <laughs> Zostanę na chwilę jeszcze, czyli Pep Start um, Clinique Eye Cream. Właśnie widzę, że już połowę tubki wyczerpałam, a stosuję go od końca stycznia, czyli jakieś półtora miesiąca, tak. Prawie dwa miesiące. Byłam na imprezie promującej, właściwie wprowadzającej ten krem na świat. Zresztą widzieliście vloga z Londynu, było rewelacyjnie. I ten krem jest bezzapachowy, z peptydami. I on został w ogóle, nie wiem czy w tym vlogu mówiłam, ale on został wymyślony przez dziewczyny z Clinique, to znaczy tam oczywiście przez cały zespół, ale po tym, jak oni bardzo dużo podróżowali po całym świecie, między sklepami i kiedy zawsze oni mieli taką spuchniętą twarz, podpuchnięte oczy i tak dalej, no i stwierdzili, że potrzebny jest jakiś taki super szybko naprawiający tą skórę pod oczami i wprowadzający świeżość krem. No i tak właśnie powstał ten Pep Start. I jest to bezzapachowy krem, bardzo lekki, ale z drugiej strony też taki nawilżający, ale lekki. Bardzo dobry pod makijaż, świetnie mi się sprawdzi. Jeżeli skończę to opakowanie, które dostałam wtedy w Londynie, to kupię na pewno drugą swoją. Bo uważam, że jest to bardzo dobry produkt, bo czasem te kremy pod oczami są takie, że albo w ogóle ich nie czuć, albo są takie, że są takie ciężkie. Ja się boję, że zrobią mi się jeszcze większe zmarszczki niż mam normalnie. A ten krem jest właśnie z jednej strony nawilżający, z drugiej strony lekki. Fajna formuła. E, kolejna sprawa to jest krem, którego nie sądziłam, że będę używać aż po to Radzka Kosmetycznie. Mówiłam o nim na Snapchacie nawet kiedyś, chyba w styczniu, że pokażę Wam go na Snapie, bo pewnie do Radzka Kosmetycznie nie doczeka się, bo się zrobi cieplej na dworze. A tutaj cały czas mamy piękną zimę tej wiosny i się nie robi cieplej, więc cały czas go używam, już dobiłam do denka dosłownie, już tutaj jest dziura. Zużyłam prawie całą pojemność. E, to jest pięćdziesiąt mililitrów i to jest L'occitane Ultra Rich, bardzo nawilżający krem z dwudziestopięcioprocentowym masłem Shea. Shea. Jest to krem, który jest ciężki, który bardzo ładnie pachnie tym masłem Shea. Strasznie mi się ten zapach podoba. Ja jestem też taką zapachową trochę, lubię, kiedy kosmetyki pachną. I ten właśnie kosmetyk pięknie pachnie, ale pachnie on tym kremem takim do rąk, który ja uwielbiam, który, o którym zresztą zaraz też powiem, ale ja ten krem kupiłam w grudniu na początku, kiedy zaczęło się robić bardzo zimno, bo stwierdziłam, że potrzebuję kremu, który, no, który moja skóra poczuje, że on tam jest. No i trochę bałam się, że taki ultra rich to będzie za bogaty pod makijaż, ale okazało się, że tak nie jest, natomiast trzeba go używać bardzo mało, a przynajmniej ja go używam bardzo mało. No i myślałam, że tego tak zużyję, że mi się potem zmarnuje, bo on ma tylko sześć miesięcy od otwarcia termin ważności i myślałam, że połowę niestety kremu będę musiała wyrzucić albo komuś oddać po, po tych kilku miesiącach zimy. A dzięki temu, że jest tak zimno cały czas, cały czas, codziennie go z powodzeniem używam i pewnie zużyję go do końca. Jej! Bardzo dobry krem. Jeżeli mieszkacie gdzieś, gdzie jest zimno, no bo teraz już u nas będzie się robić coraz cieplej na szczęście, ale jeżeli potrzebujecie dobrego kremu, który nawilży skórę i ją tak nie obciąży, tylko ją tak nawilży i będziecie czuły, że ona jest mocno ochroniona, ale nie tłusta, bo to jest też, wiecie, to jest też sztuka kremu, żeby on nam ochronił buzię, żebyśmy czuły, że coś tam jest, ale żeby nie było tłusto, żeby nam się podkład, czy tam to, co nakładamy na, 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 na krem, nie ważyło. No to to jest świetny krem i kto wie, czy ja po niego za rok nie sięgnę, ale mam nadzieję, że już lada dzień przestanę go używać, bo po prostu już mam dosyć tej zimy. Jeżeli chodzi dalej o pielęgnację twarzy, to teraz będą usta, czyli to jest pomadka Sylveco z peelingiem. Odżywcza pomadka z peelingiem, polska marka. I ja tę pomadkę dostałam w prezencie od przyjaciółki na święta. Tak, na święta, dokładnie. I to jest z peelingiem cukrowym i jak wiecie, jeżeli lubicie używać szminki, jeżeli w, kolor, w kolorach, no to wiecie, że fajnie mieć te usta dobrze wypielęgnowane. Ja bardzo lubię peelingi i ogólnie skraby z Lusha i często je używam. Właśnie akurat ostatnio nie używałam.
I mi tutaj przyjaciółka z nieba spadła z tą pomadką peelingiem, zresztą słyszałam też już o niej nieraz dobrą opinię. Ja mówię, kurczę, super, idealnie, zawsze chciałam tą, tę pomadkę mieć i mi ją podarowałaś. I ona jest fajna, bo ten peeling cukrowy oczywiście smarujemy nią usta, on się rozpuszcza nam, na tych ustach, także nic tam nie trzeba zmywać. No i również on, bo ja się trochę bałam, że będzie wysuszał te usta, ale ich nie wysusza. Także czasem nawet wystarczy, że tylko nią się popilinguje i nawet nie, niczym innym już się nie, tam na ustach nie smaruje. Fajna sprawa, zwłaszcza dla osób, które lubią mieć wypielęgnowane usta i lubią kolor na ustach, bo potem wiecie, na, na tych szminkach kolorowych wszystko widać, czy te usta są ładnie wypielęgnowane, czy nie. Kolejny kosmetyk to jest um, krem do rąk. Ja uwielbiam te kremy do rąk, zawsze je prawie pokazuję w Radzka Kosmetycznie, ale miałam go nie pokazywać, ale stwierdziłam, że pokażę, dlatego że w międzyczasie używałam rewelacyjnej serii, zresztą widzieliście we vlogu chyba, tylko że ten vlog był już po Radzka Kosmetycznie tamtym. Miałam całą serię z tym e, rabarbarem, dobrze pamiętam? Tak, z rabarbarem i z grejpfrutem. Och, jak to wącham, to czuję grudzień święta. I miałam już perfumy, które całe zużyłam, od, od połowy mniej więcej, tam końca listopada do stycznia calutkie te perfumy zużyłam. Żel pod prysznic zużyłam, został mi, ostał mi się tylko krem i właśnie jeszcze go używam i on ma akurat długi termin ważności, bo on ma dwanaście miesięcy, więc spokojnie. I tak mi się przypominają święta, świetna seria limitowana, ale podobno, tak gdzieś czytałam, że można ją w L'Occitane wyprosić gdzieś spod lady. Tak notabene. Jeżeli lubicie grapefruit i rabarbar, albo jeżeli wtedy się nie zdecydowałyście i żałujecie, bo czasem też tak bywa, to wiem, że jak zapytacie panią w L'Oxy, to może wam spod lady wyjąć. Tak mi ostatnio jakaś dziewczyna napisała pod vlogiem właśnie tamtym. No ale jeszcze tego kremu cały czas używam. I teraz przejdziemy do kolorówki. Mam nadzieję, że w międzyczasie nie mam szminki na zębach i może od tej szminki zacznę zresztą, bo sprawiłam sobie ostatnio czerwień. Przez ostatnie pięć miesięcy jedyna czerwień, która przyszła taka mocna do mnie, bo stwierdziłam, że potrzebuję, że chcę nowej po prostu czerwonej pomadki. Zresztą czasem mi piszecie, Radzka, czy tobie się nie nudzą te czerwone usta i paznokcie? Nie, nie nudzą mi się. To jest sposób na dobry wygląd dla mnie i na dobre samopoczucie, a jeżeli ja wiem, co do mnie przemawia, nie muszę eksperymentować, nie czuję takiej potrzeby, to po prostu z kosmetykami tego nie robię. I kupiłam sobie czerwień Burberry. To jest w ogóle marka, której kosmetyki od niedawna kupuję dość regularnie. Właściwie to od grudnia, czy tam od listopada zeszłego roku, nie od grudnia. I coraz bardziej się do nich przekonuję. Ogólnie ja lubię markę samą w sobie, więc jak wypuścili kolorówkę, to mówię super, na pewno po coś sięgnę. No i sięgnęłam, nie w pierwszej kolejności, ale sięgnęłam po szminkę. To jest szminka numer czterysta dwadzieścia dziewięć, to jest Military Red i to jest zimna bardzo czerwień. I to jest ta czerwień, która jest w słynnej kratce Burberry. I ona jest w ogóle na tej szmince tutaj wy, wy, wydruko-, wydrukowana, nadrukowana, nabita. I e, to jest szminka, którą mam teraz na ustach, to jest chłodna czerwień, jak powiedziałam, i ona jest na magnes. To jest taki, wiecie, to jest magic. Piu! I się po prostu sam zamyka, samo zamyka. Ogólnie te kosmetyki Burberry są w Polsce w Sephorze dostępne tylko.
Ja jej kupowałam w Sephora online, bo chciałam strasznie kupić sobie też szminkę, a niestety nigdzie we Wrocławiu chyba nie ma Sephory, albo ja nie mogłam dotrzeć, nie pamiętam, ale pytałam się gdzieś tam w jakiejś Sephorze i pani mi mówiła, że nie ma. No więc mówię, dobra, wezmę online, więc zamówiłam ją sobie z Sephory w Polsce online, ale e, najlepsze jest to, że to jest magnes. No i na początku to tak właśnie, wiecie, bardzo mnie to, że tak powiem, jarało z punktu widzenia naukowego też, ale okazuje się, że on czasem, jak jest w torebce, to się rozmagnesowuje i tej szminki nie można zamknąć. I trzeba kombinować, bo te magnesy się odpychają po prostu czasami. Teraz jest idealnie, po prostu się tak o robią, a czasami się odpychają. No, taki przypał trochę. Ale szminka, kolor jest według mnie rewelacyjny. Szukacie fajnej, ale zimnej czerwieni, to to będzie dobry wybór. No i tak zacznę nietypowo już, jak jestem przy tej szmince, to już powiem też o tuszu do rzęs, który mam od grudnia. Kupiłam go w Burberry, będąc w Londynie w grudniu, bo cały czas używam tego tuszu z L'Oreala, tylko że z L'Oreal Paris, tylko że tego mam nowe opakowanie, tego takiego, które pokazywałam ostatnio, dwustronnego, z czarną warstwą i z białą warstwą. Tamto mi się skończyło, więc kupiłam sobie nowe i kiedy chcę mieć taki, wiecie, efekt sztucznych rzęs, mega super efekt, to używam cały czas tamtego. No to jest przykład, kiedy ja trafiam coś dobrego, to właśnie kupuję ponownie to samo, ale chciałam też mieć coś takiego bardziej na co dzień, żeby te rzęsy były mniejsze, tak jak na przykład dzisiaj, żeby one nie były takie strasznie teatralne, tylko takie, żeby coś tam było lekkiego, ale żeby, żeby, żeby nie było tak, nie było tych dwóch warstw na rzęsach, żeby one nie były takie obciążone. I właśnie to jest czarna maskara z Burberry i bardzo, bardzo mi się podoba. Lekki efekt, fajnie podkreślone rzęsy, trochę się rozmazuje, także trzeba uważać, nie można za bardzo tak, trzeba poczekać, może inaczej, trzeba poczekać, aż ona wyschnie, ale też łatwo się zmywa dzięki temu i generalnie fajnie podkreśla moje rzęsy, bardzo mi się przyjemnie jej y, używa. I teraz tak, y, kolejna rzecz, którą mam od właśnie grudnia i którą też kupiłam będąc w grudniu w Londynie, to jest baza pod makijaż również Burberry i to jest ich tak zwany bestseller i ja tego od początku grudnia, od kiedy byłam wtedy w Londynie, po dziś dzień codziennie używam na twarzy. Dzisiaj też mam ją. I mm, to jest baza, która pani powiedziała, że można stosować pod makijaż, a można ją stosować jako zamiennik po prostu kremu B B, czegoś takiego lekkiego, wyrównującego kolor twarzy, czegoś, co nie ma krycia, ale co przy ładnej cerze może zastąpić z powodzeniem właśnie krem B B. No, ponieważ ja mam dosyć ładną cerę, nieskromnie mówiąc, oczywiście dzisiaj mam pryszcze, no bo jak ja nagrywam Radzka kosmetycznie, to muszą się pojawić jakieś pryszcze, ale e, chodzi o to, że mm, ja stwierdziłam, że ja lubię właśnie kremy B B, lubię coś lekkiego, lubię, lubię lekkie podkłady i stwierdziłam, że spróbuję właśnie kupić sobie i zobaczę, jak mi się to sprawdzi właśnie zamiast kremu B B po prostu na krem na dzień i sprawdza mi się rewelacyjnie. Wyrównuje mi kolor, zaczerwienienia znikają, a to jest to, czego ja potrzebuję. Ja nie potrzebuję ciężkiego podkładu, ciężkiego krycia i możecie mi wierzyć lub nie, albo to mam dzisiaj, ale to mam dzisiaj na twarzy. I ponieważ ten, to opakowanie już mi się kończy, ja to już widzę, to już zamówiłam ostatnio drugie, także przez następne miesiące na pewno będę tego cały czas używać. Używam i jestem bardzo zadowolona.
Ale przy tak lekkim podkładzie na twarzy, kremie właściwie, dobrze jest mieć fajny korektor. Więc ja wolę tak postępować. Wolę mieć lżejszą twarz, fajniejszy korektor, niż i ciężką twarz, i korektor, bo to jest po prostu dla mnie wtedy za dużo <laughs> dobrego naraz. I oczywiście cały czas używam moich korektorów Bell ulubionych, ale pokazywałam je już sto tysięcy razy i nie nadają się one do, aktu- do uaktualnienia, non stop do nich wracam. Ale mam dwa nowe korektory. Pierwszy z nich to jest słynny korektor Maybelline, którego nie ma w Polsce, nie wiem czemu go nie ma. Ale będąc w Londynie teraz niedawno, pierwsze co to poszłam, mówię, muszę mieć ten korektor, wzięłam najjaśniejszy. Faktycznie jest fajny, ale jest trochę ciemny. To muszę przyznać, że poużywałam go, jak widzicie, już jedną trzecią zużyłam, ale będę go używać bardziej gdzieś tam w maju, kiedy moja buzia troszkę się bardziej opali, bo jednak ten nawet najjaśniejszy jest dla mnie kapkę za ciemny, ale jest fajny, bo kryje, ta gąbka jest też taka fajna, jest taka mięciutka. Eee, myślę, że na pewno go zużyję, ale po prostu e, później. No i jeszcze mam taki korektor e, Estee Lauder, który mm, został mi polecony przez koleżankę. On jest z kolei bardzo kryjącym, bardzo dobrym korektorem, takim z półki premium, ale on kryje i wiecie, za co płacicie. To jest korektor, gdzie po prostu na przykład korektora z Bell muszę zużyć pięć razy tyle. Tutaj biorę dosłownie taką malutką ociupinkę i mam wszystko idealnie przykryte. I to jest numerek Extra Light i on jest bardzo jasny i on jest właśnie odpowiedni dla mnie. I dzisiaj mam na twarzy właśnie Burberry na całej twarzy i ten um, Estee Lauder tutaj gdzieś tam w miejscach, gdzie mam zaczerwienienia i jeszcze mam trochę doklepane moim starym Bellem, ale go pokażę w czerwcu, kiedy będę pokazywać po raz enty, co używam w całości. W każdym razie, jeżeli szukacie dobrego, bardzo kryjącego, to jest w ogóle korektor, który w mojej opinii kryje lepiej niż nie jeden kryjący podkład. Jeżeli szukacie bardzo dobrze kryjącego korektora, to to jest to. Teraz, jeżeli chodzi o puder, to również skończył mi się oczywiście blot z Maka i ponieważ ja stwierdziłam, że ja już nie chcę wracać do tego blota, bo ile ja mogę zużywać tych opakowań non-stop pod rząd, potrzebuję czegoś nowego, a nuż widelec okaże się, że to, co mam teraz, jest bardziej wydajne. I kupiłam sobie z Urban Decay biały, po prostu transparentny, matujący puder, bo to jest to, czego ja potrzebuję. Ja nie potrzebuję koloru, ja nie potrzebuję mm, rozświetlenia, ja potrzebuję lekkiego zmatowienia twarzy i to jest The Silk, tak się nazywa, Mattifying Powder. Um, używam go jakieś dwa czy trzy tygodnie i wydaje mi się, że będzie bardziej wydajny niż Blot z Maka. Nie jestem pewna, zobaczymy po jakichś dwóch miesiącach, bo Blot starcza mi średnio na dwa trzy miesiące, zobaczymy, jak ten będzie po dwóch, trzech miesiącach. Cena jest porównywalna, natomiast ponieważ on jest bardzo matowy, jest taki biały wręcz, to um, on podkreśla wszystkie suche miejsca na skórze i pamiętam, że jak pierwszy raz się nim przypudrowałam, oczywiście nie mocno, tylko lekko, to tak patrzę, mówię, kurczę, ja myślałam, że ja mam dobrze nawilżoną skórę, a tu coś jest sucho, tam coś jest sucho, bo ten puder po prostu wszystko pokazał, wszystkie suche miejsca. Oczywiście nie było ich dużo, ale gdzieś tam zdziwiłam się, bo myślałam, że no moja skóra jest dobrze nawilżona. A jednak okazało się, że są miejsca, gdzie No nie jest aż tak dobrze, ale generalnie zobaczymy na pierwszy rzut oka. Po trzech tygodniach mogę powiedzieć, że go polecam, zobaczymy jak z wydajnością. Kolejna szminka, mm, którą dostałam również od przyjaciółki, będą dwa fajne prezenty, widzicie, w tym tym. To jest Christian Louboutin. Christian Louboutin, słynny projektant butów z Francji. Czerwona podeszwa, robi szminki od dłuższego czasu, już chyba z rok czy półtora roku i lakiery do paznokci. I dostałam od przyjaciółki właśnie na gwiazdkę taką szminkę. W ogóle to jest takie niby... Mm, takie opakowanie z, ze szpikulcem i tutaj jeszcze jest takie coś do powieszenia, że niby na szyi to się jak taką ampułkę jakąś nosi, ale no dobra, nikt tego nie będzie nosić na szyi. Ja się śmieję, że to jest szminka do samoobrony, bo wiecie, jak idziecie na imprezę z taką szminką, to ona może się przysłużyć faktycznie do samoobrony. Taki żarcik, ha, ha, ha. <laughs> Bardzo śmieszne, bardzo. W każdym razie to jest kolor, e, napiszę, podlinkuję go zresztą na dole. E, natomiast to jest czerwienio, to jest taki mm, czerwienio-róż, ale ona jest transparentna i ona daje lekki kolor. Ona nie daje takiej czerwieni, jaką ja mam dzisiaj na ustach, tylko podkreśla mój naturalny kolor ust, lekko je na tak trochę czerwono-różowo e, barwiąc. Także jeżeli mam ochotę na kolor na ustach, ale nie na taki mocny kolor, to właśnie sobie wtedy jej używam. Fajna rzecz. Fajna, jest też w ogóle ciężka, taka kawał szminy po prostu. To jest. Dobra, ostatnie rzeczy szybciutko, bo już e, za dużo, za dużo, za długo pewnie ten film trwa, no ale to tak jest, jak się raz na pięć miesięcy kręci coś o kosmetykach. E, I teraz ostatnio e, w grudniu, ostatnio w grudniu kupiłam słynny potrójny The Menie, Me, Menizer Sisters. Te takie trzy słynne. Jeżeli oglądacie polskie youtuberki, to na bank wszystko wiecie, co tam jest w środku. E, bardzo fajnie, już tutaj widać, że mocno ten środkowy z, zużyłam. E, Natomiast ja doszłam do wniosku po miesiącu używania go, że on jest trochę dla mnie za ciepły, dlatego że ja mam mieszany typ urody. Jestem bardziej zimna niż ciepła, ale najlepiej sprawdzają się u mnie i to jest znowu mój klasyk. Nie miałam go chyba z pół roku i znowu do niego wróciłam. To jest w życiu moje chyba siódme opakowanie tego kosmetyku. To jest mój klasyczny Sugarbomb. Ja po prostu powinnam być polską ambasadorką, bo ja co radzka kosmetycznie prawie e, o nim mówię od po prostu trzech czy czterech lat, dlatego że ten Sugarbomb, i ja go w ogóle każdemu polecam, bo on ma w środku cztery tony, on ma w środku właściwie dwa i dwa, on ma ciep- on miesza ciepłe i zimne tony, bardziej różowe i bardziej czerwone i to jest coś, co się na moich polikach sprawia po prostu, sprawdza po prostu idealnie i ja zawsze, czego bym nie używała, to zawsze do niego wrócę, wracam, wró- wrócam, wracam i tym razem wróciłam do niego e, znowu i będę go miała przez następne miesiące. A tego też będę używać jeszcze oczywiście, bo ja po prostu będę go używać na przykład wtedy, kiedy będę miała czerwone usta, e, a tego będę używać na co dzień, czy czerwone, czy różowe, czy w podróży i tak dalej. Jeżeli będę chciała mieć jeden kosmetyk, to będę brała e, po prostu ten. Także Sugarbomb, witam Cię serdecznie ponownie.
I kolejna moja nowość, to było takie moje kosmetyczne marzenie od zarania, dzie-, od zarania dziejów. E, to jest słynne kulki meteoryty z Guerlain, wersja jasna, to jest takie opakowanie, bardzo ciężko się je otwiera. Także ja mam je takie trochę półotwarte w kosmetyczce i tutaj są kuleczki, pięknie pachną, rozświetlają magicznym pyłem po prostu ten blask i luksus kosmetyku na nas spływa, nie, no, śmieję się, ale to tak jest czasami, że jak coś tak bardzo chcecie, chcecie, przez lata całe o tym myślicie, potem sobie kupujecie, patrzycie i sobie myślicie, hmm, okej, <laughs> może jednak warto by było bardziej kupić coś, co jest w kamieniu, a nie w takim, jak się dużo podróżuje, a nie w takim wielkim opakowaniu, które jeszcze do tego ciężko się otwiera. Ale generalnie pięknie pachnie, pięknie wygląda w kosmetyczce, natomiast jeżeli chcecie kupić sobie jakiś fajny rozświetlacz, to kupcie jednak w kamieniu, zwłaszcza jak dużo podróżujecie, bo ja tego ze sobą na liczne podróże taszczyć nie będę, ale moje marzenie <laughs> zostało spełnione, więc to tak się sama po prostu z siebie śmieję. Trzy ostatnie rzeczy, bo ja już widzę, że zaraz mi się przegrzeje aparat. Um, to jest tak, Kick Ass Concealer, Soap and Glory. Nie wiem, czy jakieś polskie youtuberki go pokazywały, ale mi to pokazała moja Ania, jak byłam w grudniu u niej w Londynie. To jest do kupienia niestety tylko w Anglii, ale to jest o tyle fajne, że to jest tak, puder jasny, aha, to jest w dwóch kolorach do kupienia, albo w trzech, chyba w dwóch, to jest ten jaśniejszy kolor. To jest bardzo jasny, transparentny puder. I jeszcze do tego zestaw korektorów. Ten jeden jest dla mnie zdecydowanie za ciemny, drugi jest w miarę okej. I jeszcze do tego jest lusterko tutaj. I macie dwa korektory, lusterka, z czego jeden korektor jest powiedzmy dla mnie spoko, ale jest jeszcze ten puder i to jest po prostu strasznie malutkie. Zobaczcie, to jest strasznie maluteńkie. Tu jest do porównania Sugarbomb. To jest takie coś, że wrzucacie to sobie do kosmetyczki. To jest tak jak dosłownie, o, szminka, to jest takie małe. Bardzo, bardzo fajny kosmetyk. Jak będziecie w U K, to sobie po prostu na niego zwróćcie uwagę, bo to jest coś, co mi często gdzieś tam na mieście podczas długiego dnia ratuje życie. I dwie ostatnie rzeczy, czyli perfumy. Oczywiście, pierwsze to będą Diory, to jest Dior Addict, e, woda perfumowana, to jest ważne. To jest jeden z moich ulubionych zapachów życia. Pierwszy raz go miałam jakieś dwanaście lat temu. Bardzo mi się dobrze kojarzy, uwielbiam ten zapach, e, wracam do niego regularnie i miałam na niego właśnie ochotę. Już połowę wypryskałam, bo ja się nimi tak mocno pryskam, bo je lubię, tak jak mówię, to jest taki zapach, który... Czasami są takie zapachy, które przy-, są takie stworzone dla człowieka i ja takie na-, najbardziej perfumy lubię, do których potem wracam chętnie w następnych latach, które mi się bardzo dobrze kojarzą. No i to są właśnie moje, że tak powiem, Diory. A drugie perfumy to jest coś, czego jeszcze prawie nie używałam. Jest prawie cała butelka. To jest Rain Commodity i to są perfumy, które przywiozła mi Ewa Red Lipstick Monster z Nowego Jorku. Byłam, e, u niej, pamiętam, przed jej wylotem do Nowego Jorku i ona miała takie małe próbeczki i mi się strasznie ten zapach spodobał. To jest zapach o nazwie Rain i to jest deszcz. E, Ale to nie pachnie jak deszcz według mnie, tylko to pachnie jak taka świeża wiosna, ale taka prawdziwa wiosna, taka wiosna na łące, taka wiosna na wsi. No po prostu rewelacyjnie pachnie. I to jest w ogóle marka, która jest w Polsce chyba niedostępna nigdzie. Nie wiem nawet, czy gdzieś w Wielkiej Brytanii, gdzie w Europie można kupić te perfumy, bo to jest marka niszowa. Natomiast ja poprosiłam Ewę, czy mogłaby mi pełną e, pojemność, czyli sto mililitrów właśnie z Nowego Jorku przywieźć, bo Ewa z kolei tam te próbki, takie miniaturki przywiozła sobie chyba z Los Angeles wtedy jak była, coś takiego. No i Ewa mi cały ten deszcz przywiozła, więc mam nadzieję, że całą wiosnę będę się tym deszczem pryskać i przypominać sobie, jak pięknie wiosna pachnie i właściwie porównywać z prawdziwym e, zapachem wiosny. Uwielbiam tego typu perfumy właśnie. Także to by było na tyle. Już się tak strasznie rozgadałam, że mi i padła bateria i się mi rozładował, nagrzał właściwie yy, tutaj aparat, także pewnie gadam z pół godziny. No ale tyle jest kosmetyków, jak się nagrywa o nich rzadko. Także dajcie znać, jakie są wasze ulubione typy kosmetyczne ostatnich miesięcy. Ym, I już widzimy się w Radzka Kosmetycznie w czerwcu, wtedy w dwóch częściach, w dwóch filmach powiem o mojej całej pielęgnacji, całej kolorówce, której w tym roku używam. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!